Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was vlog z fryzjerowni i jeszcze jedno. Pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No, no dobra, to teraz słuchajcie. Pani Agnieszka kiedyś pracowała Bukowska na Wojska Polskiego, ale teraz zmieniła swoje stanowisko i pracuje na Rogatce. Dlatego chcę ją polecić wam, żebyście ją polecili na Rogatce, bo jest naprawdę super. I chciałbym, żeby się rozwijała i była naprawdę super fryzjerką. Dlatego pamiętajcie, adres Rogatka przy wysepce, tam gdzie się rozwija naprawdę niezły interes. Tutaj są naprawdę niezłe przyrządy, fajne fryzjerki i inni fajni ludzie. Zobaczcie, jak ich strzyżą, naprawdę nieźle. Dlatego polecam wam z przyjemnością odwiedzić tą fryzjerownię na Rogatce i polecajcie ją znajomym. Lajkujcie ją wszędzie, na Instie, wszędzie. I to tyle. Trzymajcie się ciepło, zostawcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa. Polecajcie wszystkim tą fryzjerownię, jest super, dziewięć na dziesięć, papa. Pa mordę, papa. Elo, Elubina, pa.